Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
8:13 na zegarze, a w studiu gość dzisiaj przewodnicząca Okręgowej Rady Pielęgniarek i Położnych w Katowicach, pani doktor Anna Janik. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani doktor, zacznę najpierw od pytania, co się zmieniło, jeśli chodzi o walkę z koronawirusem, to znaczy wiemy, że zmienia się system działania szpitali i o tym za chwilę, ale obserwujemy to, że jest coraz wyższa liczba zakażonych i to dramatycznie wzrosła w ostatnich dniach. W sobotę było to ponad 1002 osoby, najwyższa liczba od początku zakażeń w Polsce, a jednocześnie tych obłożnie chorych, czy też tych hospitalizowanych, zwłaszcza jeśli chodzi o ciężkie przypadki z respiratorem, nie ma aż tak dużo. Co wiemy na ten temat?
Rzeczywiście tych ciężko chorych, tam gdzie jest ten objaw tej duszności takiej strasznej, z tych informacji, które my posiadamy, jest coraz mniej. Natomiast te informacje, które my posiadamy i które chorują nasze koleżanki, to one podają, że nie ma tej duszności, tylko jest taka wszechogarniająca słabość. Czyli tak jak można powiedzieć kolokwialnie, przejście z łóżka do kuchni, po prostu wydaje się, tak jak rozmawiam z paniami pielęgniarkami czy paniami położnymi, wydaje się, że to jest ostatnia czynność, jaką się w życiu zrobi. Czyli tak można by powiedzieć, jakby może epidemiolodzy, wirusolodzy powiedzieli, że troszeczkę ten wirus zmutował i on troszeczkę inaczej wygląda, a może ta duszność to jest przy tych chorobach rzeczywiście ciężkich, współistniejących, ale te informacje, które tak jak mam, jak mówię, od koleżanek, no i niestety od znajomych, którzy, bo to czasami mówią, że tego nie ma, bo nikt ze znajomych nie zachorował. Nie, znajomi nasi chorują i właśnie podają, że ta wszechogarniająca słabość.
To powoduje, że lekceważymy trochę, no bo słychać wiele głosów, że właściwie po co ciągle maseczki, po co ciągle obostrzenia. Nie jest tak groźnie.
Troszeczkę lekceważymy, a tak nie powinno być. Ja wyznaję zasadę, jak będziemy mieć, każdy z nas będzie miał maseczkę, zachowamy dystans i umyjemy te ręce, to wszyscy się będziemy czuć bezpiecznie. Mogę dla przykładu powiedzieć, że na pewno jest zupełnie takie też inne pokolenie. W sobotę byłam na, nie będę tutaj reklamować gdzie, ale byłam świadkiem, jak takie pięcioletnie dziecko wchodząc do budynku mówi: mamuś, mam ubrać maseczkę? Tak, takie są czasy, masz ubrać maseczkę.
No proszę. Pani doktor, wiemy, że zmienił się system działania szpitali, bo to ministerstwo wprowadziło od niedawna. Nie ma już szpitali jednoimiennych, teraz jest taki trójpodział. To zapytam najpierw o podsumowanie tego okresu szpitali jednoimiennych. Udało się? To był system, który się, no, patrząc na razie tak na gorąco po tym okresie, który działał, sprawdził się jakoś?
Trudno powiedzieć, to po jakimś czasie będziemy mogli ocenić, który system był lepszy. Ten, który zamykamy czy ten, który teraz będziemy wchodzić. Ja tylko to obserwowałam pod innym kątem. Z racji tego, że w tych szpitalach jednoimiennych było nagromadzeni ci pacjenci, te ciężkie stany i jak były podawane raporty, że na przykład w szpitalu w Raciborzu zmarło 8, 9 pacjentów, To wyobrażałam sobie samą siebie w roli personelu tam zatrudnionego. Ja zawsze to określam takim, ilu pacjentom pomagamy przejść na drugą stronę, a to nie było takie normalne przechodzenie.
Mhm.
Więc te szpitale takie, gdzie tylko trafiali ci pacjenci covidowi w tych ciężkich stanach, było to na pewno ogromne obciążenie dla personelu tam zatrudnionego, dla każdej osoby tam zatrudnionej, nie tylko dla lekarza, pielęgniarki, ale dla osób sprzątających, no bo pracuje się z tymi ciężko chorymi osobami.
I jednocześnie poczucie zagrożenia własnego zdrowia i życia.
Tak, tak. I to zagrożenie, przy czym też muszę zaznaczyć, że wydaje mi się, że troszeczkę myśmy się nauczyli z tym żyć. Tak jak wcześniej powiedziałam, nauczyli się z tym żyć. Czy ta metoda się sprawdziła, czy ta metoda, ten system, który wchodzi teraz, czas pokaże.
Pan doktor Tadeusz Urban, prezes Śląskiej Izby Lekarskiej, mówił też tu na naszej antenie jeszcze przed tą zmianą i po zmianie, że lekarze z tych oddziałów, właśnie z tych szpitali jednoimiennych już z pewnym zniecierpliwieniem czekali na zmianę, bo mówili, że nie ma aż tak dużego obłożenia w szpitalach. Oni by chcieli wrócić do normalnej pracy, a jednocześnie są tam oddelegowani, muszą tam czekać tak trochę ze zwieszonymi rękami, no bo niewiele się dzieje. Podobnie czuły to pielęgniarki?
Podobnie czuły to pielęgniarki, może nie aż w takim stopniu, bo troszeczkę inny system pracy był pań pielęgniarek, panów lekarzy. Natomiast na pewno normalne oddziały też muszą funkcjonować, no bo spotykamy się też, no dalej chorujemy na zupełnie inne jednostki chorobowe no i ci pacjenci muszą być zaopiekowani pod względem medycznym i tym pielęgniarskim.
Kiedy teraz wprowadzany był system, między innymi także taka zmiana, że lekarze podstawowej opieki zdrowotnej będą decydować o wysłaniu na testy czy o kwarantannie, no to słychać było z ich strony trochę protestów, że to sparaliżuje pracę przychodni, jeżeli przyjdą pacjenci do przychodni, bo będzie wizyta twarzą w twarz, no to będzie zagrożenie zakażeniem i paraliż przychodni. No właśnie, jak to wygląda ze strony personelu, także pielęgniarek? Czy państwo się też tego obawiają?
Ja uważam, że POZ powinien normalnie funkcjonować. Pacjenci powinniśmy normalnie przychodzić do POZ-u, tylko z zachowaniem wszelkich tych obostrzeń sanitarnych. Można pacjenta umówić na godzinę. Można, wiadomo, teraz wszędzie mamy, czy u mnie w izbie, czy w biurze przychodząc do Wydziału Komunikacji, wszędzie mamy te plexiglas.
Mhm.
Jeżeli to będzie naprawdę zachowaniem wszelkiego dystansu, to musi normalnie funkcjonować. My się musimy po prostu nauczyć z tym żyć.
Pani doktor, teraz jeśli chodzi o ten nowy system w szpitalach, będzie podział na takie trzy stopnie. Ten najwyższy stopień to szpitale wielospecjalistyczne czy specjalistyczne. My taki jeden mamy w Tychach, wśród tych, które w Polsce będą i one będą służyć tym pacjentom, którzy będą zakażeni, a jednocześnie będą mieli jakieś inne poważne schorzenia.
Mhm.
To znaczy, że jeśli chodzi o samą pracę pielęgniarek, lekarzy, pielęgniarek, położnych, wracają do stałego systemu poprzedniego, to znaczy każdy pracuje u siebie, czy będą nadal oddelegowani tylko do tych chorych?
Nie wiemy, czy to będzie tak, czy również będą wydawane decyzje wydawane przez pana wojewodę, bo takiego sygnału nie mamy. Ja mówię, tak myślę sobie, że do końca tego miesiąca się dokładnie będziemy wiedzieć, jak to będzie funkcjonować.
Przy poprzednich decyzjach wojewody, no jeszcze kiedy pandemia się rozkręcała, że tak powiem, było trochę protestów i niektórzy uciekli na zwolnienia.
Było trochę protestów. Tak, było trochę protestów. Panie pielęgniarki się po prostu bały. Wszyscyśmy się bali. A potem z czasem, jak już się przyzwyczaiły, jak już poszły, jak zobaczyły, jak ta praca wygląda, jak zostały przyjęte przez panie pielęgniarki tam zatrudnione, to już się tam odnalazły.
To jeśli chodzi o szpitale, to jeszcze pytanie o coś bardziej długofalowego, nie związanego z pandemią, ale jest taki projekt rozważany, żeby szpitale powiatowe przeszły w ręce administracji państwowej, wojewodów, może Ministerstwa Zdrowia. I argumenty padają tam takie, że jest zbyt duże rozdrobnienie w tej chwili w zarządzaniu szpitalami i że na przykład zakupy leków chociażby odbywają się po bardzo różnych cenach, no bo nie ma wspólnej polityki. Jeśli chodzi o znowu spojrzenie pielęgniarek na taką zmianę, to coś pozytywnego dla was by było, czy to nie ma znaczenia?
Dla nas może nie za bardzo się zmieni. Ja to mogę powiedzieć teraz z punktu osoby, która pracowała kiedyś w strukturach samorządu terytorialnego, zarówno szczebla powiatowego, jak i marszałkowskiego. W szpitalach przede wszystkim potrzebna jest stabilizacja. Niby się wydaje, tak, nie róbcie kolejnej reformy.
To, co mówi oświata zawsze. Nie róbcie kolejnej reformy.
Ten system, wiadomo, że w systemie jest za mało pieniędzy. Jeżeli teraz ludzie potracili pracę, to tych pieniążków po prostu będzie, to system naczyń połączonych. Ja nawet jak tłumaczę, gdziekolwiek jestem na wykładzie i mam akurat ten temat, to w ten sposób to tłumaczę. To jest system naczyń połączonych i naprawdę już nie róbmy tej reformy. Potrzebna jest stabilizacja.
Ale stabilizacja na warunkach takich, jakie są w tej chwili, jest w porządku?
Dogadanie się szpitali powiatowych, no można, i są na pewno takie próby robione, żeby szpitale powiatowe dogadały się między sobą, szpitale marszałkowskie, żeby dogadały, żeby nie było dublowania. To można wszystko zrobić.
No bo zarzut też jest taki, że się powielają oddziały, prawda? Że każdy powiat chciał, no może nie każdy, ale chciał mieć u siebie szpital pełny.
Tak, tak, tak.
No w efekcie jest tak, że mamy trochę za dużo, zwłaszcza tu w aglomeracji nagromadzenia, o czym zresztą też tu nawiązuję do rozmowy z doktorem Tadeuszem Urbanem, który mówił, że może trzeba by, żeby pacjenci jeździli z miasta do miasta, bo mają niedaleko.
U nas jest to, znaczy my to patrzymy też przez pryzmat naszego województwa, gdzie miasto w miasto wchodzi, gdzie każdy powiat ma swój szpital. Natomiast jak rozmawiam z koleżankami, które pracują już gdzieś na północy Polski, szczególnie gdzieś północ, gdzieś można nazwać użyć brzydkiej nazwy ściana wschodnia, to tam szpital jest 100 kilometrów jeden od drugiego. U nas takiej sytuacji nie ma. U nas 15 kilometrów, 5 kilometrów, 2 kilometry to jest następny szpital. I tutaj by można się było dogadać i wiem, że takie rozmowy na pewno będą robione. Na pewno będą robione, żeby nie dublowane się oddziały, bo nawet teraz jest taka kwestia, że na oddziałach położniczych bardzo mało porodów jest. I utrzymywane są, no bo były te szpitale, żeby się w sieci znalazły, musiały mieć swoje oddziały. Więc może w tą stronę by trzeba było iść, a nie róbmy już następnej takiej jakiejś...
No jest rzeczywiście też plan zapowiadany likwidacji czy ograniczenia liczby tych oddziałów położniczych. To pani doktor, jeszcze na koniec pytanie o rekrutację na studia, bo wiem to od pani, że były obawy, że w związku z pandemią nie tylko medycy obecni czy pielęgniarki będą się obawiać, ale także potencjalni powiedzą, nie idziemy na takie studia, bo to jest groźna praca. Ale okazuje się, że nie jest tak źle.
Tak, tego momentuśmy się bardzo bali. Ja sama tak sobie pomyślałam, mówię, czy te osoby młodziutkie, które tyle co skończyły szkołę średnią, będą chciały iść na studia medyczne, czy na wydział lekarski, czy na wydział pielęgniarski, czy na położniczy. Iśmy się tego, bo tak, no człowiek tak pomyślał, no kurczę, no jest taka epidemia, dzisiaj jest taka, jutro może być zupełnie inna, czy rodzice nawet nie będą namawiać, zrezygnuj z takiego zawodu. Nie. Są, ja takie zrobiłam rozeznanie po uczelniach. Nie ma uczelni, która by nie miała naboru. Są nabory, tym bardziej, że na naszym terenie bardzo dużo działa. 7 w sumie uczelni z dużym Uniwersytetem Śląskim działa na naszym terenie, działania naszej izby i do wszystkich tych szkół są nabory, także problemu nie będzie, czyli młodzież stoi i jakby przyjmuje to wyzwanie. I co jest też ciekawe, osoby, które obroniły tyle co prace licencjackie czy prace magisterskie, przyszły po prawa wykonywania zawodu i przesyłają nam potem informacje o zatrudnieniu, także wchodzą w zawód i to też jest takie pocieszające.
Byle zostali w Polsce.
Byle, <laughs> tak.
Bo wiemy, że ten trend jednak istnieje od dawna. Trend wyjazdowy. Doktor Anna Janik, przewodnicząca Okręgowej Rady Pielęgniarek i Położnych w Katowicach. Bardzo pani dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.